Siemaneczko, ja jestem Pexiar, a to jest taki mały odcinek z Battlefielda 4, jak rozwalimy taką wielką tamę. Zapraszam do obejrzenia. To ja tutaj wsiadam już do tego lawa i chodźcie, spotykamy się w punkcie A, dobra?
No.
Hubert, Hexer, jesteś?
No. Spoko.
Miki, jesteś? Miki, jesteś?
No.
Miki wziął to chyba na poważnie, nie.
Dobrze, dobrze. No to dobra, jedziemy do A. Dobra.
Jak Alfons.
Dobra i tak, tu jest ten punkt A i tu jest taka tama. I to jak to się zniszczy, to zaleje. Dobra, no to już strzelamy wszyscy. Ma ktoś C4?
Ja.
To kładź C4 tam.
<laughs>
Ogarniamy się, dobra. To jest taki też odcinek z widzami, bo wiecie. Wiesz, jest był nowy odcinek. Poczekam, aż się cały magazynek załaduje. Dobra, już jestem. Mam nadzieję, że tu nikt nie wejdzie, nie zresetuje nam bitwy. Ej, kto jest? Jest tu helikopter?
Ja prowadzę.
To weź z minigana ktoś strzelaj. Miki!
No ja się na miniganie.
A to strzelaj z minigana. Miki, strzelaj na chwilę z pojazdu, będę walił z RPG. Znaczy...
Okej.
Dobra, koniec tego. A masz tą granatę i walnę. Miki, kliknij F2, Mikołaj.
Okej.
F2 kliknij. Dobra, dzięki. Hexer, wal z tego minigana. Mam nadzieję, że tu się wszystko nagrywa.
Teraz będzie tsunami.
<laughs> Oby tylko nikt nie wszedł.
No.
Co to jest na dwójce? O, też mam taki karabinek na dwójce. Spoko. No, już to sama siata.
No kurde.
Możecie no bo chciałem popełnić samobójstwo i przylecieć tutaj technikiem z RPG.
Nie trzeba, tak już to tam osiada. I to będzie taki pierwszy odcinek, drugi odcinek będzie jak rozwalamy wieżę Szanghaj albo taką wielką też taką większą tamę. No i takie trzy odcinki będą. Może sam będę, albo jeszcze z innymi widzami, nie wiem. O, już siada to. I patrzcie.
Mati, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj szybko!
Mayday, mayday, mayday! Tu, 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 tu. Patrzcie, jak się woda podnosi. Wow! I tutaj jeszcze ten komin runął. Wow! Dobra! Helikopter ewakuacyjny! Szybko, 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 szybko! Podleć po mnie!
A!
Shit, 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 shit.
Ej, podleć na podjazd!
No nie wierzę, czekaj.
Tutaj, Mati, szybko!
Szybko!
Tutaj nawet podjazd!
Hexer! Helikopter ratowniczy! Tutaj podlecisz?
Teraz.
Musimy opuścić teren.
Nie! Szybko leci, może tędy, będzie
O, dobra, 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 dobra. Jest już.
Mati.
Utoniemy, nie chcę umierać. Jak to groźnie wygląda.
Nie!
Dobra, to dawajcie, ewakuujemy się tylko tym busem. Tym moim, dawajcie, szybko.
Lecę!
Gin!
Chodźcie szybko. Tu, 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 tu. Chodźcie, nie możemy utonąć. Dobra, wszyscy są, uciekamy.
Nie, woda się coraz bardziej podnosi.
Ewakuacja. Dzięki za obejrzenie tego odcinka z widzami.
Ja tu...
Czekajcie na więcej, niedługo będzie tama albo wieżowiec. Dzięki za obejrzenie i cześć. Pożegnajcie się.
Cześć.
Nara.